Siemano mordy. Dzisiaj zaczynamy filmik z nietypowego miejsca, z nietypowego pojazdu. Yy, trochę kurwa podkręcimy ten kanał, żeby nie było nudno i żeby nie było przestoju, bo teraz miałem przestój przez to, że yy, akurat remont domu i tak dalej, więc nie było czasu nawet, żeby cokolwiek robić, nawet przy swoim samochodzie. Yy, no i co? Zaczynamy zabawę, jest sobota, trzeba zrobić coś, że tak powiem, żeby, żeby się coś, żeby się coś pokazało na kanale, bo był zastój. No to działamy na grubości i tyle. Co będziemy przedłużać? Rozsiądźcie się i oglądajcie. No i co? Zaczynamy z wysokiego C.
Dzień dobry szefie, zapraszamy.
<laughs> Panowie i panie, bez zbędnego pierdolenia, tutaj kolega kierowca. I zaczynamy zabawę z Lincolnem. Także teraz już tak całkiem na poważnie bierzemy się za robotę wydechu w Lincolnie. E, tu już na ziemi leżą części. Co prawda nie do Lincolna, ale trzeba będzie dopasować, no bo nie ma niestety do tego części na już. A samochód musi być sprawny na wczoraj. Także jak nie ma części na już, a ma być sprawny na wczoraj, to sobie dorobimy. Zaraz wam pokażę, dlaczego będziemy to spawać, bo to też jest hit. No ale cóż, coś trzeba robić. Spawamy wydech dlatego, że nie wiem, czy to będzie widać. Widać, proszę bardzo. Sito jak cholera. I jedna rura, i druga rura. A tam na końcu ktoś upierdolił tłumik i drze się jak opętany. Więc spawamy, działamy. I proszę Państwa szanownego, David tutaj napierdala śrubeczki. Tu mamy już poskładany kawałek.
O!
Tu mu kurwa kawałek blachy został w ręce. Oczywiście, bo co by innego. I działamy dalej. No i szlifowanko. Dave szlifuje.
<laughs> Taki mały update'cik. Już kurwa druga godzina leci. A my tutaj konstruujemy przejście.
Od tej strony.
Tu jest końcowy tłumiczek, powiedzmy, że. I to przechodzi nad belką i idzie w stronę środkowego tłumika. Także wygibasów w ciul, ale Lincolnowi się należy. I tak, jest to pospawane, <clears throat> może nie jakoś zajebiście, ale jest pospawane, więc tego barana musimy wsadzić tam pod spód. Dawid tam się już czołga, udaje kurwa tego komandosa. <laughs> Żeby wyczyścić, żeby tam też jeszcze pospawać. I zakładamy to i zaraz będziemy odpalać furmankę i zobaczymy, jak ten nasz Lincoln się tutaj będzie spisywał, kurwa. I sobie purka. Jest cichutko. I tak ma być, kurwa. I tak ma być. No i tak, klient zadowolony. My jeszcze bardziej. Ubaw jak skurwysyn. I co? I niech się kanał rozwija, wy tam lajkujcie, czy co tam chcecie. My, że tak powiem, z Dawidem idziemy teraz zjeść, kurwa, obiad.
Posprzątać.
Posprzątać, kurwa. O, widzę, że na oku jeszcze mam kawałek wydechu czy czegoś. Super. No i co? Życzymy wam, kurwa, miłego weekendu. Ja będę, że tak powiem, za niedługo składał filmik. Żegnam się ja,
Cześć, miło było.
<laughs> David. I co? I pakujemy graty i, i się weekendujemy. Odpoczywamy. Garaż będzie wysprzątany, będzie super. Także wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do następnego.